Jako że las jest jedynym miejscem, gdzie na legalu można iść bez maseczki, no to nagrywam z lasu, nie? Więc dzisiaj jest wyjątkowy dzień, trzydziesty, bo dzisiaj właśnie trzydzieści dni nie palę papierosów. Więc fajerwerki, bam, tutaj proszę bardzo, są fajerwerki. E, no i mnie to strasznie wkurwia. Powiem Ci, ale okropnie, najbardziej mnie to wkurwia e, wieczorem. Jak zazwyczaj szedłem spać, to przed spaniem szedłem sobie na balkon, zapaliłem sobie papieroska, wtedy poszedłem umyć zęby i było fajnie. E, to teraz tego nie robię. No i jeżeli tego nie robię, to, no to mnie strasznie denerwuje. I ogólnie są takie momenty, że zauważyłem po sobie, że się po prostu bardziej denerwuję. Ale co tam? Dam radę przecież, nie? Przecież nie muszę za każdym razem palić. Więc, e, no tak, trzydzieści dni bez papierosa, a wiesz ile jarałem? Poczekaj, powiem Ci. Zacząłem jarać w technikum. To mogę mieć ile? dwadzieścia lat? No, dwadzieścia lat. Teraz mam trzydzieści osiem. No to pół życia, nie? Ech, no i tyle. A właśnie wkraczamy na taką kładkę. O, pokażę. Zobacz. Tutaj mamy taką kładkę. O, nad taką wielką estakadą. Czy tam obwodnicą, jakkolwiek. O i zobacz sobie, tutaj można, są samochody, jest oczywiście zabezpieczone z każdej strony. Tu nawet jakiś wojskowy samochód jedzie. O, i sobie można zobaczyć, jak wygląda estakada. Ktoś może z Was w ogóle poznaje to miejsce? Pewnie nie, albo pewnie tak. Tam mamy port daleko, hen, hen, daleko, daleko. Czekaj, można i, i morze mamy. Więc od razu wiesz, gdzie się znajdujemy. Czekaj. No już bardziej tego nie zbliżę. O. Tak to wygląda. Trochę to nawet ludzi chodzi, ale nie dużo. No bo tu można chodzić, nie? I można chodzić bez maski, no bo jesteśmy tak naprawdę w lesie. No jest jakieś tam przejście nad lasem, ale w sumie to jesteśmy w lesie. Wszyscy tutaj zapierdzielają bez masek. Więc ja sobie także postanowiłem, że tutaj, tutaj pójdę bez maski. A co? Trzeba trochę mieć, jakby to powiedzieć, adrenaliny. O! Trzeba mieć trochę adrenaliny w życiu, nie? I przejść się kawałek bez maski. O, nawet są jakieś tam ludzie, zobacz, zdjęcia jakieś tam robią. O.
Tam daleko. Czekaj, spróbuję zbliżyć, nie da rady. Nie mogę tego zbliżyć. No dobra, idę dalej. Bo wschodzi słońce, ja nawet ściągnąłem kurtkę, żeby trochę odetchnąć, bo potem chodzenie po tym lesie mnie trochę zmęczyło. Więc yy, ja jestem z siebie zajebiście dumny i chciałbym, żebyś ty także taki sam dumny, albo mm, chciałbym, żebyś była, albo był taki sam dumny, że przez ostatnie trzydzieści dni nie jarałem fajek. Ale wiesz co? Ja ci się przyznam do jednej rzeczy. Ja już rzucałem fajki. Oj, rzucałem i to jest trzeci raz, kiedy rzucam. Pierwszy raz, jak rzucałem fajki, to było, no nie wiem, dziesięć lat temu. E, jak to się zaczęło? No zaczęło się od tego, że jakieś takie akcja była, jakieś takie tam, nie wiem, tabletki się brało, nie tabletki, plastry się naklejało. O, plastry. Tak, plastry naklejałem gdzieś tam na ramię, e, po to, żeby one tam dawały mi tą nikotynę i żeby można było rzucić te fajki. Więc tak, pamiętam, naklejałem sobie, miałem nawet taki czerwony jakiś odczyn pod, pod skórą, znaczy na skórze, pod tym plastrem. I, i co dalej? No i jakieś tam dały mi to rezultaty, ale tam gówniane rezultaty to dało, nie? No bo co, wróciłem z powrotem do fajek. Drugi raz e, rzucałem palenie, to było dwa lata temu. No, dwa lata temu. E, I no to jak to było? No postanowienie noworoczne, nie? pierwszego stycznia, cyk, paczka fajek do kibla. Mówię, a będę silny, kurde, nie będę jarał. Oj, nie będę jarał. I co? E, nie jarałem, wiesz ile? Pół roku nie jarałem. Więc e, no, dla mnie to był wyczyn, powiem ci, był wyczyn. E, no ale co się stało, że wróciłem do tych fajek? No, stało się to, że nie jarałem. Jeżeli nie jaram, to nie jaram. Kurwa, to nie jaram. A nie, że a nie jaram, to se zajaram, nie? No i, i co, jak to się stało? Zajarałem pierwszą fajeczkę. Gdzieś tam na lotnisku byłem, kurde, nie wiem, gdzieś tam w Monachium chyba. I mi się samolot spóźnił o cztery godziny. Znaczy nie zdążyłem, w sumie to mi się spóźnił, no. I miałem przerwę cztery godzin, czterogodzinną, więc wkurzyłem się na to wszystko i mówię, eh, stać mnie, nie? Kupię sobie za euro fajki. Poszedłem do sklepu na stacji benzyny, na, na lotnisku, jakimś tam kupiłem fajki, zjarałem, nie wiem, jedną, drugą i się kurde zajebiście poczułem, ale ja się zajebiście poczułem. E, więc zajarałem drugą, trzecią, a później przyjechałem do Polski, e, spotkałem się z kumplami z dzielni. Poszliśmy do lasu na browara, tak jak co, co jakiś czas robimy to. No i się wtedy zaczęło i znowu zacząłem jarać. I powiem ci, no kurde, lubiałem to, dalej to lubię. Ale, ale z tym jest jeden problem, bardzo duży.
Bo pierwszy papieros daje ci zajebiście dużo. Kręci ci się w głowie i w ogóle jest wypas, nie? Drugi? Podobnie. Trzeci, piąty i dziesiąty. A później... A później co? A później po prostu musisz wychodzić na balkon albo wychodzić z towarzystwa, żeby zapalić tego papierosa kolejnego, nie? I nie kręci się w głowie. I nie ma tych, nie wiem, takich drgawek, czy jak to tam się nazywa, nie wiem. Ale takie fajne kręcenie w głowie, to zajebiście, to jest zajebiste uczucie. I przez to papieros moim zdaniem jest cholernie cholerny. O! Cholernie cholerny, no bo na początku daje ci jakąś tę euforię i w ogóle, a ja pamiętam, czasem jest tak, że nie wiem, nie palisz pół dnia, bo coś nie palisz i później sobie zapalisz tego fajka, kurwa, ale zajebiście. Od razu po prostu euforia w głowie, psz, eksplozja, nie? Ale później po dziesiątym papierosie znowu zaczyna się to samo. On po prostu fizycznie nic nie daje. Tak jakby wypicie browara spowoduje, że, no dobra, może nie jednego, pięciu browarów, że ci się zajebiście kręci w głowie. Tak jak zajaranie marihuany powoduje, że jesteś uśmiechnięty. Znaczy, nie wiem, jak to na ciebie to działa. W sumie też nawet nie wiem, jak to na mnie działa, ale daje jakieś tam efekty, widziałem w telewizji. I słyszałem gdzieś tam w YouTubach. Ale zapalenie papierosa daje ci efekt chwilowy, a później zaczynasz z powrotem jarać. Więc może ten czas trzeba przeznaczyć na coś innego. I ja właśnie ten czas przeznaczam na coś innego. Czyli właśnie tak mówię do ciebie. Tutaj właśnie z tego ekranu, żebyś rzucił fajki, rzuć fajki. Dasz radę. No i tyle. A, i pamiętaj o ten, o subskrypcji, nie? Czekaj, tutaj ustawię kamerę. Cyk. Tutaj, albo nie, lepiej z tego boku. Cyk, tu jest takie kółeczko. Pamiętaj, subskrypcja. Poniżej masz jakiś tam kolejny tutaj filmik, który możesz sobie zobaczyć, a tutaj za mną rodzinka jakaś jedzie na rowerku. No bo piękna pogoda i trzeba pochodzić, nie? Pa!